Napisał do mnie Rumcajs Cypisek. Jak utrzymujesz tak świetną muskulaturę? Zdrowy tryb życia i dieta to podstawa. Rano wstajesz, kawusia i fajeczka, potem na kibelek, robisz miejsce, potem mnóstwo trunków, potem tam coś trzeba przekąsić, żeby za bardzo nie trzepło. Wieczorem ćwiczenia, rozciąganie, bicepsy, 2, 3, trójgłowy, raz i dwa i zmiana, raz i dwa i trzy. Ćwiczenia na koncentrację, trafię, koordynacja. Po ćwiczeniach, żeby się nie odwodnić, dużo pij, a wieczorkiem jogging. W zależności co tam potrzebujesz, jakieś lustereczka od samochodu, jakaś damska torebeczka i cierpliwie czekasz. A później stój skurwysynu! Najlepiej, jak już spierdzielasz, to skombinuj coś ciężkiego. Jakiś telewizor, zgrzewkę wódeczki, to od razu robisz masę. I później wyglądasz właśnie tak zajebiście jak Zygmunt. Tylko się opal trochę bardziej, bo ja to akurat nocny tryb życia prowadzę. Słońca to ja dawno nie widziałem, wiadomo dlaczego. I wyglądam jak wyglądam. Także ćwiczenia z Zygmuntem już masz zaliczone. Wracasz do domu i odsypiasz. A rano wstajesz i powtarzasz. Tylko mi się nie poddawaj. Trening czyni mistrza. Napisał do mnie Burza 91. Powiem szczerze, że dosyć nietypowe pytanie. Co zrobić, jak chcę pojeździć na nartach w Alpach, a nie mam obu dolnych kończyn? Toś mnie zagiął. Ale jak ja zawsze powtarzam, nie ma sytuacji bez wyjścia. Zawsze możesz na snowboardzie pojeździć, ale chyba nie o to ci chodziło. Jak już umiesz jeździć na nartach, to na pewno jesteś wysportowany. Sportową sylwetę masz. I na pewno wyćwiczone ręce, jak większość facetów. Odpowiedź jest prosta, no co robisz? Zakładasz sobie narty na ręce i w sumie kosisz konkurencję. Bo to w sumie co to za sztuka jeździć na nartach na nogach? Każdy głupi to potrafi, każdy głupi może się nauczyć. Wyobraź sobie takiego faceta, stoją sobie dupeczki na stoku, a tu obok nich nagle jedzie koleś, jeszcze nucąc jakąś piosenkę, na rękach. No wrażenie murowane. Szacun normalnie u każdego, zwłaszcza u dupeczki. Kurde, nawet ja bym był pod wrażeniem. Nawet bym podszedł i powiedział: stary, jesteś gość, idziemy na piwo. Znaczy, nie idziemy, tylko udajemy się. To może wskakuj na bara, To może ty tu poczekaj, a ja skoczę na jednej nodze. Stój tu i czekaj. Znaczy, może usiądź. W każdym razie zaraz się najebie. A tu mnie nurtuje jeszcze jedna rzecz. Dlaczego akurat w Alpach? Cudze chwalicie, swojego nie znacie. U nas to byś dopiero wrażenie zrobił. A myślę, w Alpach przyjeżdżają te ekscentryczne bogacze. Tam pewnie nie jeden na rękach jeździ. Albo jeszcze na jakichś innych częściach ciała. Czy ważne, żeby nie na dupie. I nie łam się. Powiem ci takie zygmuntowskie przysłowie. Bez nóg też daleko zajdziesz. Oczywiście bez urazy. Zawsze szukaj sobie pozytywu. Przynajmniej nogi ci nie śmierdzą.